Siemanko ziomeczki, ja jestem Blow i witam was w kolejnym odcineczku. I dzisiaj odcinek nieco nietypowy. A to ze względu na to, że będziemy bawić się dzisiaj aplikacją na moim telefonie, która pozwoli mi wcielić się we fryzjera. Kto wie, może po YouTubie zostanę fryzjerem, jeśli mi dobrze pójdzie. Dobra, więc już bez zbędnego pitolenia szukamy tej aplikacji. Od razu mówię, że może kiedyś zostanę fryzjerem, więc będziecie mogli ocenić moje zdolności fryzjerskie. I gdzie ja mam tą aplikację? Okej, tutaj. Tak to jest, jak się ma milion aplikacji na telefonie i nie da się znaleźć tej jednej, którą się szuka. Ale już mam. Hair Salon Me się nazywa. Jak widzicie, mamy bardzo słodkie intro. Toca Boca! Dobra, zaczęło się i to, co jest fajne w tej apce, to to, że pozwala podrasować nas, jak również naszych znajomych. Tak. I to zrobię dzisiaj z niektórymi youtuberami, przepraszam was. Ale najpierw zmasakruję siebie, więc pierwsze co to robimy zdjęcie i teraz zobaczycie proces powstawania selfie z głupimi minami Blowa. Tak, więc robię tak i teraz jakąś trzeba mega głupią minę zrobić. Chociaż tutaj trzeba chyba taką normalną minę zrobić, więc może nie będę robił głupich min, więc... Nawet jak nie chcę robić głupiej miny, to wychodzi głupia mina, więc przepraszam, ale dobra. Teraz bierzemy mojego paskudnego ryjka tutaj. Dobra, jeszcze możemy wybrać kształt mojej mordki, dobra. Voila! I teraz musimy jeszcze nakierować na nasze oczka, jedno, drugie. I teraz taka smutna minka. W porządku, klikamy, akceptujemy i będziemy lecieć. <laughs> Co to kuźwa ma być? Czemu jestem rudym grubasem? <laughs> Okej, więc jak widzicie, tutaj mamy narzędzia każdego dobrego fryzjera i pasowałoby troszeczkę je poznać. To są nożyczki. Blow geniusz, to są nożyczki. Dobrze, to wiecie, że to nożyczki, to jest grzebień, ale co to jest? Co to jest za płyn? Dobra, więc... Wow! Dobra, płyn na porost włosów. Prezesowi Kapsel.pl by się przydał. To było wredne. Okej, tutaj też mam jakieś narzędzia, od razu mówię, przepraszam wszystkie dziewczyny, które mnie oglądają i teraz będą walić facepalm, ale nie mam pojęcia, co to jest, do czego to służy, więc to jest chyba lokówka, tak mi się zdaje. Okej, to jest prostownica. Tak, to chyba jest prostownica i to... To może też jest prostownica. Dobra, nie wiem, pewnie wyjaśnią mi dziewczyny w komentarzach. A tu z kolei możemy przefarbować nasze włosy. I nie, nie będę rudy. Wezmę sobie czarne włoski. Okej, tak bym wyglądał w czarnych, długich włosach. W ogóle wyobraźcie sobie takie coś. No cześć, jestem fajną, długowłosą dziewczyną. <laughs> <laughs> Czemu mnie to bawi? Dobra, lecimy dalej. Może troszkę obetnijmy sobie te włoski, bo to jest tragedia, okej. Zróbmy sobie tak artystycznie. Okej. Ale po co mi z tyłu włosy? O Jezu. Ej, ładnie wyglądam, bardzo. Okej, tutaj możemy się, jak widać, umyć. Nałóżmy szamponik. Okej, polejmy to wszystko wodą. Boże. Teraz jeszcze wysuszyć. Perfekcyjnie, co z tego, że coś z tyłu mi wisi, ale to zaraz poprawimy. Dobra, więc... Jep, jep, jep. Dobra, więc może pójdę do fryzjera i tak kiedyś się obetnę. A tak poważnie, jak bym wyglądał jako łysa osóbka? Naprawdę... <laughs> A jak w ogóle bez włosów? Ten kształt jeszcze czaszki. Magia. I jeszcze tego przymykanie oczu. Idealne, dobra. Możemy jeszcze coś zrobić? O, możemy zmienić koszulkę, może na różową, taką męską. Weźmy sobie wąsy. No pięknie. Moim zdaniem mogę już być naprawdę fryzjerem. Ocencie w komentarzach, jak wam się podoba mój skill. Ale to nie koniec. Idziemy do moich znajomych youtuberów, więc klikamy zdjęcia i wybieramy. Dobra, może na pierwszy ogień niech pójdzie Mandzio? Wreszcie. Tylko on ma złe zdjęcie, bo on tak z profilu, ale zobaczymy, może będzie dobre. Okej, mina, której się boję, w stylu Karol, zaraz ci wpierdolę. Czy ja dziewczynę wybrałem? Okej, to będzie idealne. Mam nadzieję, że to nie jest znowu dziewczyna. Czemu on jest półczarny? <laughs> Wyjaśnijcie mi to. Przepraszam, Mandzio, za to, co teraz będę robił, ale no wiesz, to jest silniejsze ode mnie, muszę to zrobić. Dobra. Okej. W ogóle to odgłos wydawany przez jego postać. Tak Mandzio wyglądałby, będąc blondynem. Półczarnym blondynem na dodatek. Dobra, zróbmy mu takie ładne włoski. Nie, wydaje mi się, że nie będzie na mnie zły, bo szczerze taka usługa, jakby on poszedł do fryzjera i chciał taką fryzurkę, to naprawdę wydałby krocie, a ja robię mu to za darmo i jeszcze po prostu... Nie wiem, no wydaje mi się, że będzie zadowolony. Okej, pięknie wygląda. Tylko cały czas ta mina w stylu blow, patrzę na ciebie, zaraz ci wpierdolę. No, boję się. Ale to tylko awatar z gry. Okej, jeszcze wysuszmy. Genialnie, Mandzio, genialnie.
Dobra, i takiemu Mandziowi chyba można zrobić zdjęcie, chociaż i tak pewnie nikt nie rozpozna, że to Mandzio. Okej. No, Mandzio, czemu żeś zamknął oczy? Nie, to jeszcze raz. Dawaj. Jaki Mandzio jest denerwujący. Dobra, może zmieńmy w ogóle tło, na którym on jest. Jest, piękny Mandzio. Dobra, uchwycony. I może teraz zobaczymy, czy ktoś go rozpozna i wrzućmy to zdjęcie na Facebooka. Pages. To rozpozna tego pana. A tymczasem pozdrówcie YouTube. Mam nadzieję, że Mandzio nie będzie na mnie jakoś strasznie zły, że zrobiłem jego... Zrobiłem go jako rudy półczarnoskóry. Okej. Zobaczymy, jak tam komentarze. Okej, trzy osoby coś napisały, więc uwaga, zobaczmy. Proszę, niech to nie będą komentarze na zasadzie pierwszy. Gimper, Nitrozyniak, Gimper. <laughs> Tak, odkryliście to, Mandzio to tak naprawdę Gimper. Citrox, Mandzio, Mandzio, o jest, brawo, brawo. A ja nie wiem, nie chcę usłuchać, tylko chcę polajkować wam, dobrze, proszę, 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 trzymajcie moje lajki. Dobra, więc jestem z was dumny, rozpoznaliście rudego, czarnoskórego Mandzia. Lecimy dalej podrasowywać youtuberów. Teraz z mojego fab folderu wyjmę zdjęcie kapitana Aliena. Okej. Tylko czy to zdjęcie będzie dobre? Wydaje mi się, że będzie w porządku, tylko jedyne, z czym może być problem, to z tym, że ma otwartą buzię, ale ogólnie wydaje mi się, że będzie super. Dobra, lecimy.
Ah.
<laughs> Boże, jeszcze ta otwarta buzia. Okej. Dobra, teraz może zróbmy jakąś bardziej finezyjną fryzurkę, bo wcześniej to tak, no leciałem na łatwiznę, a teraz jak Alien jest, to pasowałoby coś fajnego mu tu przygotować. No pięknie, naprawdę, to jest artystyczne. Dobra, teraz mu to podkręćmy. Jeszcze tym żółtym czymś. Okej. Może przemalujmy mu to na żółty kolorek. No idealnie ci Alien w żółtym, naprawdę. Nie dziękuj mi, możesz się farbować na żółto. Na żółto, na blond. Okej, jeszcze umyjmy po tym całym procesie jego włoski. Okej, i wysuszmy.
Ta animacja, jak oni dostają, jak oni sobie suszą włosy, jest idealna. Jego twarz. Alien chyba jest bardzo, bardzo poruszony swoją fryzurą, co widać po jego minie.
Oj Boże, blow. Co za beznadziejna fryzura.
Dobra, Alien, sorry, więc skoro ci się fryzura nie podoba, to bądź kurde sobie łysy i proszę ci bardzo. I jeszcze nie, to nie jest koniec, nie będziesz tylko łysy. Zrobię ci jeszcze coś gorszego, będziesz rudym, łysym człowiekiem. No i tyle, ziomeczki. Ja wam bardzo dziękuję za odcinek, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał z takiej fajnej aplikacji. Jeśli chcecie więcej, to oczywiście dajcie łapkę w górę, to nagram więcej odcinków, może z innymi youtuberami, inaczej ich podrasujemy. No i może wezmę zdjęcie jakiegoś mojego widza, jak będziecie chcieli, to po prostu napiszę na fejsie, no i wybiorę, jak tam podeślecie swoje zdjęcie, czy kogoś innego. Dobra, więc dzięki wielkie za obejrzenie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I jeszcze jeśli nie jesteście tutaj i jesteście po raz pierwszy, albo nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam tam gdzieś na dole do kliknięcia takiego fajnego, czerwonego guziczka subskrybuj. Dzięki temu będziecie na bieżąco. No, więc tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i piona!